Cześć, dzisiaj zgodnie z zapowiedzią z poprzedniego filmu sięgamy do tajemniczej torby z zakupami, którą wyniosłem z salonu Nikona podczas mojej ostatniej bytności. Kupiłem tutaj kilka rzeczy i dzisiaj będziemy mówili o sprawach, które są związane z jedną z tych rzeczy, z jednym z akcesoriów. Wyjmujemy. Cóż to jest? To jest pilot Nikon ML-L7. Wydawałoby się, że sprawa prosta, głupia, no co tam wielkiego w pilocie. Natomiast zacznijmy od początku historii. Otóż, ponieważ swoje zdjęcia i swoje filmy realizuję od początku do końca sam, to bardzo często spotykam się z potrzebą, żeby w jakiś sposób zrealizować sterowanie aparatem, czy kamerą, czy aparatami, czy kamerami w sposób inny niż przez naciśnięcie paluchem spustu migawki. I to wiąże się na przykład z tym, że muszę zrobić nieporuszone zdjęcia na statywie, albo z tym, że siedzę tak jak w tej chwili, tam gdzieś daleko jest kamera, którą muszę włączyć i którą muszę wyłączyć. I nie chce mi się cały czas łazić w tą i w tamtą i z powrotem, ze względu na to, że moje studio jest dosyć ciasne, więc za każdym razem jak gdzieś lezę, to coś muszę potrącić i coś w tym moim ustawieniu się pozmienia i poprzestawia. I teraz zastanawiałem się nad wykorzystaniem do sterowania smartfona, ale to nie jest dobre rozwiązanie, bo tego smartfona muszę mieć, muszę go używać. Smartfon oczywiście ma zainstalowane mnóstwo aplikacji, które się łączą z internetem, więc raz za razem się rozłącza z Nikonem, a podłącza się do internetu, żeby tam sobie pobrać jakieś dane albo jakieś dane wymienić. Generalnie zawracanie głowy. Próbowałem korzystać z komputera, no ale komputer jest dobry w studio, tylko że muszę mieć cały czas odpaloną aplikację, która mi przeszkadza. No w zasadzie musiałbym mieć dwa komputery. Jeden komputer do sterowania Nikonem, drugi komputer na przykład do wyświetlania notatek, o których chcę mówić. Też rozwiązanie niezbyt fajne. Tym bardziej, że czy to na smartfonie, czy na komputerze mogę sterować za jednym zamachem tylko jednym korpusem. Więc jakbym chciał sterować trzema, no to musiałbym mieć trzy komputery albo trzy smartfony. Do niczego. Teraz kolejna sprawa. Jak się przekonałem, to poza Nikonem Z9 podłączonym do sieci przez interfejs RJ45, czyli kabelkiem do sieci lokalnej, do sieci komputerowej, to w każdym innym przypadku zmiana ogniskowej, mam ten Nikon Power Zoom 28-135. On jest bardzo fajny, natomiast jak się okazało, Jeżeli podłączę się do Nikona na przykład przy pomocy smartfona albo przy pomocy komputera, to jedynym przypadkiem, gdzie mogę sterować w trakcie nagrywania zoomem, no to jest Nikon Z9 i uwaga, koniecznie podłączony do sieci lokalnej kabelkiem, czyli nie przez Wi-Fi, tylko kabelkiem, przez interfejs RJ45. Pozostałe korpusy Nikona takiego interfejsu RJ45 nie mają, w związku z czym sterowanie zoomem jest możliwe po wyłączeniu nagrywania, natomiast kiedy nagrywanie jest włączone, no to sterować zoomem się już nie da. No i teraz ciekaw byłem, jak to będzie wyglądało, jeżeli posłużę się oryginalnymi akcesoriami Nikona, czyli jakimś pilotem, jakimś kontrolerem. No i tutaj trzeba pamiętać o tym, że jak używałem Nikona w latach 90. ubiegłego wieku, no to Nikon produkował całkiem szerokie spektrum fajnych akcesoriów. I to były akcesoria produkowane naprawdę z najwyższą jakością. Były różne kontrolery, na przykład bardzo fajny był kontroler WT1, który pozwalał sterować grupami aparatów. No wtedy jeszcze nie było mowy o nagrywaniu filmu, bo to były dawne czasy. I ten kontroler współpracował z lustrzankami cyfrowymi. Natomiast był bardzo fajny, dlatego że potrafił pracować wielokanałowo, potrafił obsługiwać wiele grup aparatów i nawet miał pewnego rodzaju wyświetlacz wbudowany, na którym można było sterować bezpośrednio ustawieniami aparatu. Trochę bardziej ograniczony był kontroler WT10, który trochę przypominał pilota takiego dzisiejszego. Był bardziej uproszczony, ale nadal można było używać różnych kanałów i sterować na zmianę różnymi grupami aparatów podłączonymi do różnych kanałów komunikacyjnych. Natomiast niestety Nikon zaprzestał produkcji tych akcesoriów i dzisiaj jedyna rzecz, jaką mamy od Nikona do zdalnego sterowania aparatami czy kamerami Nikona, no to jest ml-L7, czyli taki po prostu pilot. Zajrzyjmy do środka. No, pilot jak pilot, to powiem wprost. Pierwsze wrażenie jest takie sobie, ze względu na to, że ten pilot, no to ciężko go nawet porównać z tymi akcesoriami, które Nikon produkował w ubiegłym wieku. No bo to jest taki po prostu plastik, no może nie najgorszy, taki powiedzmy średniej jakości. Natomiast przyciski to są tradycyjne takie zwykłe, tanie przyciski foliowe. Tak, jak ktoś kiedyś miał komputer ZX Spectrum i pamięta takie wrażenie, jak się ugniatało trupa, no to tutaj dokładnie jest tak samo. Foliowe przyciski, nieprzyjemne, słabo, słabo działające. W ogóle ja się zastanawiam, jak długo te foliowe przyciski wytrzymają w użyciu, no bo to nie jest wysoka klasa rozwiązania. Na pilocie mamy w zasadzie Przycisk robienia zdjęć, przycisk włączania nagrywania filmu, dwa przyciski funkcyjne i przyciski oznaczone plus minus. I to jest wszystko. No i jeszcze mamy przyciski lewo, prawo, góra, dół. Także możemy sobie tutaj coś robić tym pilotem. Jak podłączamy pilota do kamery? Bardzo prosto. To jest, popatrzmy na menu. W menu musimy przejść sobie do ustawień sieciowych i tutaj mamy opcję Wireless Remote ML-L7. Wystarczy, że tutaj wejdziemy i wybierzemy opcję Save Wireless Remote Control. Ta opcja jest trochę myląca, dlatego że wszędzie indziej zobaczylibyśmy na przykład jakąś opcję typu parowanie, czy też połączenie w parę, czy połączenie pilota z korpusem. Tutaj mamy Save Wireless Remote Controller, albo też zapisz zdalny wyzwalacz, zdalnego pilota. No i to niestety jest ta opcja, którą musimy wybrać. To znaczy stety, niestety. Wybieramy tą opcję i tu uwaga, pierwsza zła wiadomość, to znaczy użycie komunikacji Bluetooth automatycznie wyłącza użycie jakiejkolwiek innej komunikacji. I jest dokładnie tak samo z każdą opcją w aparatach Nikona. Jeżeli wykorzystujemy jakąś opcję komunikacji, nieważne przewodowej czy bezprzewodowej, no bo w Z9 mamy komunikację przewodową również do dyspozycji, ale możemy używać za każdym razem tylko jednej metody komunikacji, więc teraz jeżeli podłączymy się połączymy pilota Bluetooth do aparatu, to to automatycznie oznacza, że jeżeli mieliśmy włączone jakiekolwiek inne połączenie, na przykład ze smartfonem albo z komputerem, to to połączenie automatycznie nam się wyłączy. Nie będziemy mogli z niego korzystać. Idziemy dalej. Tak, chcemy. I teraz to, co musimy zrobić, to na pilocie mamy taki przycisk on-off. Ten przycisk musimy przytrzymać minimum 3 sekundy. Raz, dwa, trzy. I widzimy, że już w tej chwili jest nawiązywane połączenie. Mamy informację, że kontroler został zapisany, czyli pilot został zapisany w pamięci. I jak przejdziemy teraz do użycia pilota, no to możemy zrobić sobie na przykład zdjęcie. I teraz uwaga, mogę oczywiście tego pilota połączyć z innym korpusem, ale tutaj uwaga, słabo jest zrobione to, że jeżeli teraz połączę w parę ten pilot z innym korpusem, to automatycznie na zawsze wyłączy mi się połączenie z tym korpusem, z którym właśnie tego pilota sobie połączyłem. Czyli nawet jeżeli jest możliwość połączenia pilota z wieloma korpusami, te korpusy sobie tego pilota zapamiętają, to pilot zapamięta tylko ostatni korpus, z którym został połączony. I za każdym razem, jeżeli teraz chciałbym przejść do innego korpusu i korzystać z tego pilota, no to muszę znów zrobić połączenie w parę.
Na pilocie mamy przyciski FN1, FN2, mamy lewo, prawo, góra, dół, OK i mamy plus, minus. No i teraz, czy da się sterować pilotem tym zmotoryzowanym zoomem? Otóż odpowiedź brzmi tak, da się, ale. Co znaczy ale? Otóż trzeba odpowiednio skonfigurować aparat ze względu na to, że przyciski funkcyjne F1, FN1 i FN2 na tym pilocie mają bardzo niewielki wybór tego, co możemy zrobić. I teraz popatrzmy na rzecz następującą. Mamy tutaj opcję Wireless Remote ML-L7. Wchodzimy tutaj i teraz możemy przypisać funkcję do przycisku FN1 i FN2. Ale jakie funkcje mamy do wyboru? No popatrzmy. Jest Playback, Same as Camera Menu Button, czyli możemy sobie wyświetlić menu, albo też Same as Camera I Button, czyli możemy wyświetlić to skrócone menu, albo nic. No, to jest trochę, znaczy, chciałem powiedzieć, że to jest trochę słabo, ale to nie jest słabo, to jest całkiem do dupy, tak? No bo co mi po przyciskach funkcyjnych na pilocie, którym się posługuję z daleka, na przykład tutaj, z tego miejsca, jeżeli mam wyświetlić sobie menu albo to menu podręczne, tak? Aparat jest tam daleko, ja jestem tutaj. Po jaką cholerę, przepraszam, mi wyświetlenie menu na ekranie aparatu? No dobra, mogę sobie wyświetlić menu i może jakoś z niego skorzystać, jeżeli mam podłączony jakiś monitor podglądowy, który stoi przede mną, tak? No okej, dobra, może. Tylko jeżeli nagrywam film albo robię zdjęcia, to ja akurat pilotem będę zmieniał ustawienia w menu? No litości. To jest jakaś kompletna pomyłka. To wróćmy, może drugi przycisk da się jakoś lepiej skonfigurować. Weźmy drugi przycisk i co mamy? Dokładnie to samo. Czyli jakaś totalna kaszanka, no bo nie rozumiem, po co mi to. Dobra, to teraz wracamy do kwestii sterowania zmotoryzowanym zoomem. No i teraz pytanie, czy możemy sterować zmotoryzowanym zoomem? Odpowiedź brzmi tak, pomimo tego, że nie mamy jak ustawić tutaj żadnych opcji związanych z zoomem pod tymi przyciskami FN1, FN2, ale na szczęście mamy przyciski plus minus. W standardowej konfiguracji te przyciski plus minus też są zupełnie oprogramowane bez sensu. Dlaczego? Dlatego, że co robią te przyciski plus minus w standardowej konfiguracji? Otóż one powiększają obraz albo pomniejszają obraz na ekranie aparatu. No i znów, no dobra, może w makrofotografii, nie chcąc dotykać korpusu, mogę sobie powiększyć na ekranie obraz gdzieś tam w lesie, jakiegoś grzybka albo jakiegoś duperelka i go zobaczyć z bliska. Ale tak jak siedzę w studio, no to po jaką cholerę mi zoom obrazu na ekranie, No zupełnie bez sensu. Co gorsza, jak widać, te przyciski plus minus nie są programowane. Ich zastosowanie nie można w żaden sposób zmienić, bo jak widzieliśmy w menu, możemy przypisać funkcję, też bez sensu funkcję, ale możemy przypisać funkcję do przycisku FN1, FN2, ale nie plus minus. Więc co trzeba zrobić, żeby sterować zmotoryzowanym zoomem? Otóż trzeba zmienić funkcję, znaczy trzeba zmienić sposób sterowania zmotoryzowanym zoomem w korpusie. Jak to robimy? Znów wchodzimy do menu Custom Settings, G, czyli wideo, G8 Assign Power Zoom i tutaj musimy zaznaczyć Use plus minus buttons na on. Po takiej konfiguracji na pilocie przyciskami plus minus możemy sterować zmotoryzowanym zoomem. Możemy zmieniać ogniskową. I to jest w zasadzie wszystko, co możemy zrobić z tym pilotem, czyli krótko mówiąc, możemy otworzyć sobie menu główne, możemy otworzyć menu podręczne, możemy w tym menu sobie buszować przyciskami plus, przyciskami lewo, prawo, góra, dół, wybierać opcję przyciskiem OK. Możemy włączać nagrywanie, możemy robić zdjęcia, możemy powiększać w standardowej konfiguracji, powiększać obraz na wyświetlaczu aparatu. Jeżeli przełączymy przyciski plus minus na sterowanie zmotoryzowanym zoomem, no to wtedy możemy pilotem sterować zmotoryzowanym zoomem. I teraz jak mamy skonfigurowaną współpracę pilota z korpusem i w korpusie koniecznie mamy włączone sterowanie zoomem przy pomocy przycisków plus minus, no to możemy robić takie rzeczy. O, tu na przykład mogę w tej chwili pokazać pilota. Po pokazaniu pilota mogę sobie odjechać. No i jak widać, to rozwiązuje mój problem takiego, powiedzmy, zbliżania, oddalania, sterowania zoomem, kiedy ja jestem tutaj, a zoom i korpus są tam, no tak na oko, <clears throat> ze 2 metry ode mnie. Czy warto kupić takiego pilota? Moim zdaniem jest to kwestia bardzo dyskusyjna, biorąc pod uwagę cenę. Ten pilot w sklepie Nikona kosztował, jeśli mnie pamięć nie myli, 197 zł. Chyba coś tak. No, moim zdaniem prawie 200 zł za coś takiego to jest lekka przesada. Szukam w tej chwili innego rozwiązania, może lepszego, może gorszego, zobaczymy. Coś już mam na oku, jak dostanę w swoje ręce, to wtedy porozmawiamy na ten temat. Natomiast obawiam się, że sterowanie przez Bluetooth aparatami Nikona jest dosyć ograniczone i będzie dosyć ograniczone, dlatego że jak zajrzymy sobie jeszcze raz do menu, to mamy tutaj w ustawieniach sieciowych mamy w zasadzie Wireless Remote ML L7 i to jest to, co mamy do dyspozycji w Nikonie Z6 III, bo widzimy menu Nikona Z6 III w tej chwili. I nie ma tutaj żadnej innej opcji poza Atomosem, no ale Atomos służy do czegoś innego, bo AirGlue to jest w zasadzie do synchronizacji kamer i synchronizacji timecodów. Natomiast no, ja nie wydam takich pieniędzy, które trzeba zapłacić za Atomos AirGlue, żeby się tym pobawić. Także jak widać, nie mamy tutaj innej opcji niż, jeżeli chodzi o Bluetooth, niż ML-L7. Może być to trochę inaczej, jeżeli zajrzymy do menu Nikona ZR. Teraz jesteśmy w menu Nikona ZR i co tutaj mamy? Jak pojedziemy na dół, to zobaczymy, że mamy opcje dotyczące Wireless Remote ML-L7, czyli tego samego pilota, ale poniżej mamy Bluetooth Remote Control Options. To oznacza, że w Nikonie ZR mamy coś, czego nie ma w Nikonie Z6 III. To znaczy teoretycznie możemy podłączyć jakiś inny kontroler Bluetooth. No i teraz wszystko się sprowadza do pytania, czy też do odpowiedzi na pytanie, jakie funkcje taki zewnętrzny kontroler będzie w stanie nam zapewnić, bo tutaj, jak widać, nie ma żadnych opcji. Jest po prostu Save Wireless Remote Controller. Możemy taki sobie podłączyć, połączyć w parę, ale nie widać żadnych opcji konfiguracji. Pewien kontroler sobie znalazłem, zamówiłem go, jedzie z bardzo daleka, więc zobaczymy, kiedy przyjedzie, w jakim stanie przyjedzie. W każdym razie jak przyjedzie, to spróbuję go tutaj podłączyć i zobaczymy, czy będzie działał tak samo jak ML-L7, czy może da mi jakieś inne możliwości. W każdym razie w Nikonie ZR mamy do dyspozycji zarówno korzystanie z ML-L7, oryginalnego kontrolera Nikona, czy też pilota Nikona, jak również mamy opcję podłączenia zewnętrznego pilota czy kontrolera Bluetooth. I to na temat pilota byłoby wszystko. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję za uwagę. Następnym razem będziemy kontynuować temat łączenia czy też sterowania aparatami Nikona, przy czym będzie to dotyczyło sterowania grupą aparatów. Do zobaczenia.